Jak zabezpieczyć przyszłość finansową dzieci? Zapewnienie finansowej przyszłości dzieci to jedno z najważniejszych wyzwań stojących przed rodzicami. Odpowiednie planowanie i zarządzanie środkami może zapewnić im stabilność oraz możliwość realizacji marzeń, takich jak studia, zakup pierwszego mieszkania czy otwarcie własnej firmy. Jakie strategie warto przyjąć, aby zabezpieczyć finansową przyszłość naszych pociech? Najlepsze sposoby na oszczędzanie na przyszłość dziecka. Oszczędzanie na przyszłość dziecka można zacząć od najprostszych metod, takich jak regularne odkładanie niewielkich kwot. Systematyczność jest kluczowa, nawet małe, ale regularne oszczędności mogą przynieść imponujące rezultaty w dłuższej perspektywie. Można to realizować poprzez automatyczne przelewy na dedykowane konto oszczędnościowe. Kolejnym sposobem jest inwestowanie w edukację finansową rodziców, aby podejmować świadome decyzje dotyczące oszczędzania i inwestowania. Kursy, książki czy porady ekspertów mogą dostarczyć niezbędnej wiedzy, która pomoże lepiej zarządzać finansami rodzinnymi. Dzięki temu można wybrać najefektywniejsze produkty oszczędnościowe i inwestycyjne. Dobrym pomysłem jest również otwarcie konta oszczędnościowego na nazwisko dziecka. Takie konto może być doskonałym narzędziem do nauki oszczędzania i zarządzania pieniędzmi, a jednocześnie umożliwia systematyczne gromadzenie środków na przyszłość. Warto także rozważyć różne produkty bankowe, które oferują dodatkowe korzyści, takie jak wyższe oprocentowanie czy premie za regularne wpłaty. Jakie są dostępne konta oszczędnościowe dla dzieci? Banki oferują różne typy kont oszczędnościowych przeznaczonych dla dzieci. Jednym z najpopularniejszych produktów jest konto oszczędnościowe z atrakcyjnym oprocentowaniem, które umożliwia regularne wpłaty i wycofywanie środków w razie potrzeby. Takie konto jest elastyczne i pozwala na systematyczne gromadzenie oszczędności bez większych zobowiązań. Inną opcją są konta długoterminowe, często nazywane lokatami edukacyjnymi, które są dedykowane oszczędzaniu na przyszłe wydatki edukacyjne dziecka. Lokaty te zazwyczaj oferują wyższe oprocentowanie niż standardowe konta oszczędnościowe, ale wymagają dłuższego okresu oszczędzania. Wypłata środków przed terminem może wiązać się z utratą odsetek. Niektóre banki oferują także specjalne programy oszczędnościowe, które łączą cechy konta oszczędnościowego z inwestycyjnymi. Programy te mogą obejmować regularne inwestowanie w fundusze inwestycyjne lub inne instrumenty finansowe, co daje szansę na wyższe zyski. Ważne jest jednak, aby dobrze zrozumieć ryzyko związane z inwestycjami i dostosować je do swojego poziomu akceptacji ryzyka. Korzyści z planów oszczędnościowych na studia. Plany oszczędnościowe na studia, takie jak 529 plan w USA, oferują szereg korzyści, które mogą znacząco ułatwić finansowanie edukacji wyższej. Jedną z głównych zalet jest preferencyjne traktowanie podatkowe. Wpłaty na takie konta często są zwolnione z podatku dochodowego, a odsetki i zyski kapitałowe również mogą być wolne od opodatkowania, jeśli środki są wykorzystywane na kwalifikowane wydatki edukacyjne.
Kolejną korzyścią jest elastyczność. Plany oszczędnościowe na studia mogą być używane nie tylko na czesne, ale także na inne koszty związane z edukacją, takie jak zakwaterowanie, książki czy sprzęt komputerowy. To sprawia, że takie konta są wszechstronne i mogą pokryć szeroki zakres wydatków edukacyjnych. Długoterminowe oszczędzanie na edukację dzieci może również przynieść psychiczny komfort dla rodziców. Wiedząc, że środki na edukację dziecka są systematycznie odkładane i bezpieczne, rodzice mogą skupić się na innych aspektach wychowania i rozwoju dziecka. Planowanie z wyprzedzeniem minimalizuje stres związany z nagłym poszukiwaniem funduszy na edukację. Jakie są opcje inwestowania na przyszłość dziecka? Inwestowanie na przyszłość dziecka może obejmować różne instrumenty finansowe. Jedną z popularnych opcji są fundusze inwestycyjne, które oferują możliwość dywersyfikacji portfela i potencjalnie wyższe zwroty niż tradycyjne konta oszczędnościowe. Wybierając fundusze, warto zwrócić uwagę na poziom ryzyka oraz horyzont czasowy inwestycji. Inwestowanie w akcje może być kolejnym sposobem na budowanie kapitału na przyszłość dziecka. Akcje dają możliwość uzyskania wysokich zysków, ale niosą za sobą większe ryzyko. Warto rozważyć inwestowanie w stabilne, duże firmy o ugruntowanej pozycji na rynku, które oferują regularne dywidendy. Alternatywnie, można inwestować w indeksy giełdowe, które zapewniają większą dywersyfikację. Inwestycje w nieruchomości to kolejna opcja, która może przynieść długoterminowe korzyści. Zakup mieszkania lub domu na wynajem może generować stały dochód pasywny, który może być wykorzystany na przyszłe wydatki dziecka, takie jak studia czy zakup własnego mieszkania. Nieruchomości mają również potencjał wzrostu wartości w czasie, co może zwiększyć wartość inwestycji. Ulgi podatkowe związane z oszczędzaniem na dziecko. W wielu krajach rządy oferują różne ulgi podatkowe, aby zachęcić do oszczędzania na przyszłość dzieci. Na przykład w Polsce można skorzystać z ulgi na dziecko, która pozwala na odliczenie od podatku kwoty związanej z wychowaniem dzieci. Ulga ta może być znacząca, zwłaszcza dla rodzin wielodzietnych, i pozwala na zwiększenie dostępnych środków na oszczędzanie. W Stanach Zjednoczonych plany oszczędnościowe na studia, takie jak wspomniany 529 plan, oferują zwolnienia podatkowe na poziomie federalnym oraz stanowym. Wpłaty na te plany są zazwyczaj wolne od podatku, a odsetki i zyski kapitałowe również mogą być wolne od opodatkowania, o ile środki są wykorzystywane na kwalifikowane wydatki edukacyjne. Warto również zwrócić uwagę na programy typu Junior ISA w Wielkiej Brytanii, które umożliwiają oszczędzanie na dziecko w sposób korzystny podatkowo. Wpłaty na Junior ISA są wolne od podatku dochodowego, a zyski kapitałowe nie są opodatkowane. Takie programy mogą znacznie zwiększyć wartość oszczędności dzięki korzystnym warunkom podatkowym.
Jak nauczyć dzieci oszczędzania i zarządzania pieniędzmi? Nauczanie dzieci oszczędzania i zarządzania pieniędzmi to kluczowy element przygotowania ich do dorosłego życia. Najlepszym sposobem na rozpoczęcie jest wprowadzenie dzieci do podstawowych pojęć finansowych w młodym wieku. Kieszonkowe może być doskonałym narzędziem edukacyjnym. Regularne otrzymywanie małych kwot pozwala dzieciom nauczyć się planowania i oszczędzania. Kolejnym krokiem jest wprowadzenie dzieci do zarządzania budżetem. Można to zrobić poprzez wspólne planowanie wydatków, np. na wakacje czy zakup nowej zabawki. Dzieci powinny zrozumieć, że pieniądze są ograniczonym zasobem i że trzeba podejmować decyzje, które priorytetowe wydatki realizować najpierw. Równie ważne jest edukowanie dzieci na temat wartości inwestowania i długoterminowego oszczędzania. Można to zrobić, zakładając dla nich konto oszczędnościowe lub wspólnie inwestując niewielkie kwoty w akcje lub fundusze inwestycyjne. Regularne omawianie wyników tych inwestycji może pomóc dzieciom zrozumieć, jak działają rynki finansowe i jakie korzyści przynosi długoterminowe inwestowanie. Najczęstsze błędy w planowaniu przyszłości finansowej dziecka. Jednym z najczęstszych błędów w planowaniu przyszłości finansowej dziecka jest brak systematyczności w oszczędzaniu. Wielu rodziców odkłada oszczędzanie na później, co skutkuje brakiem wystarczających środków, gdy są one najbardziej potrzebne. Systematyczne, nawet niewielkie wpłaty mogą przynieść znaczne oszczędności dzięki efektowi procentu składanego. Innym błędem jest brak dywersyfikacji inwestycji. Poleganie wyłącznie na jednym rodzaju oszczędności, na przykład tylko na kontach oszczędnościowych, może ograniczać potencjalne zyski i zwiększać ryzyko utraty wartości. Dywersyfikacja portfela inwestycyjnego, obejmująca różne klasy aktywów, może pomóc w zminimalizowaniu ryzyka i zwiększeniu potencjalnych zwrotów. Nie mniej ważnym błędem jest brak edukacji finansowej zarówno rodziców, jak i dzieci. Niezrozumienie podstawowych zasad zarządzania finansami, oszczędzania i inwestowania może prowadzić do złych decyzji finansowych. Regularne zdobywanie wiedzy i edukowanie dzieci w tym zakresie jest kluczowe dla skutecznego zabezpieczenia ich przyszłości finansowej. Zabezpieczenie przyszłości finansowej dzieci wymaga przemyślanego podejścia, systematyczności i odpowiedniej edukacji finansowej. Dzięki różnorodnym narzędziom oszczędnościowym i inwestycyjnym, a także świadomemu planowaniu i unikaniu typowych błędów, można zapewnić dzieciom stabilność finansową i możliwości realizacji ich marzeń.